Cześć, cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy i w tym materiale wideo zajmiemy się integracją Shopera z Facebookiem w taki sposób, aby możliwy był import produktów z naszego sklepu opartego o Shoper do katalogu na Facebooku, żebyśmy mogli tworzyć reklamy produktowe. Ok. Natomiast jeśli szukasz wsparcia w działaniach marketingu internetowego dla swojej firmy, zachęcam Cię do sprawdzenia Artystów Reklamy, czyli naszej agencji, gdzie właśnie pomagamy klientom rozwijać sprzedaż przez internet. Wszystkie dane do nas masz w opisie materiału, tak więc tam Cię odsyłam, a my przechodzimy do merytorycznej części poradnika. I tutaj oczywiście zaczniemy od tego, żeby zalogować się na Shoperze. Ja już zalogowany jestem i tutaj po lewej stronie klikam w opcję dodatki i integracje, inne integracje i tutaj sam Shoper podpowiada nam odpowiedni moduł Facebook Katalog Feed, opcja konfiguruj. Oczywiście musi być to moduł aktywny. Tutaj jest też opcja generowania wariantów do pliku XML. O co chodzi, możesz sobie oczywiście tutaj przeczytać. Z grubsza chodzi o to, że jeśli masz produkt, którego warianty wizualnie różnią się od siebie, to warto to zaznaczyć, bo działałoby to tak, jak na przykład masz sklep z koszulkami i każda koszulka jest w 5 wariantach kolorystycznych, no to wiadomo, że ktoś może chcieć kupić czarną, ale nie chcieć kupić, nie wiem, żółtej albo czerwonej koszulki. Tak więc to może tutaj być przydatne później przy reklamowaniu, no bo wiadomo, że w takim wypadku grafiki różnych wariantów będą się od siebie różniły. Jak już to pozaznaczamy, dopasujemy pod siebie, klikam opcję zapisz i interesować nas będzie ten link do dokumentu XML, prawy przycisk myszy, kopiuj łącze i teraz przechodzimy do ustawień firmowych na Facebooku. W ustawieniach firmowych sekcja źródła danych, katalogi. I ja tutaj mam stworzony katalog, ale na potrzeby tego poradnika utworzę nowy, więc jeśli nie masz, to też możesz to razem ze mną zrobić. Dodaj, utwórz nowy katalog. I teraz system sam podpowiada nam opcje kategorii produktu, produkty online, czyli sprzedawane po prostu online, takie standardowe produkty z normalną wysyłką, kurierem. Jest też opcja połączenia z platformą partnerską Shopify, BigCommerce. Mniejsza o to, będziemy konfigurować ręcznie, bo w końcu z Shopera korzystamy. Nazwa katalogu dowolna, nie ma takiego większego znaczenia, natomiast ja sugeruję nazwę, po prostu wpisać tutaj nazwę domeny naszego sklepu. Łatwiej się potem odnaleźć, jak nie wiem, współpracujemy na przykład z jakąś agencją albo mamy kilka sklepów internetowych w jednym menadżerze firmy, to warto po prostu sobie to rozdzielać dla takiego porządku informacji. Przechodzę dalej.
Połącz z monitorowaniem. Oczywiście musimy z naszym pikselem połączyć. Znowu dalej ustaw uprawnienia. Jeśli chcemy, to też korzystamy z tego. Natomiast uprawnienia możemy też ustawić po konfiguracji tego katalogu, więc przechodzimy dalej. I tu mamy dwie opcje. Możemy połączyć z zestawieniem danych i to jest opcja, z której będziemy korzystać. Natomiast jest też możliwość ręcznego dodawania produktów. Powiedzmy taka opcja dla wytrwałych. To ma sens jeszcze jak masz kilka produktów, ale jak masz kilkadziesiąt lub kilkaset, no powodzenia życzę. <laughs> I potem jeszcze aktualizacja tych produktów. No dobra, wracamy do opcji połączenia z zestawieniem danych. Klikamy połącz i wyświetla nam się kolejne okienko. W tym miejscu należy wkleić plik produktowy. Jeśli jest on zabezpieczony hasłem i loginem, to też to trzeba uzupełnić. Jeśli nie, to po prostu od razu możesz kliknąć dalej. OK, wyskoczył nam błąd. Jeszcze raz usunąłem cały plik i wklejam go ponownie. I teraz już wszystko działa. Tak więc jeśli u Ciebie będzie podobna sytuacja, to wystarczy to raz, drugi, trzeci wkleić. Ja to też nagrywam któryś raz, bo wcześniej kilka razy też mi ten błąd wyskakiwał. Natomiast jeśli wszystko zostało wcześniej poprawnie zrobione, czyli feed produktowy zawiera produkty, jest zapisany w odpowiednim formacie, czyli krok po kroku, tak jak to było na tym materiale wideo, to wszystko powinno być skonfigurowane poprawnie. W tym dodatkowym okienku nazywamy sobie w jakiś sposób nasz plik, oczywiście o ile chcemy. Walutę domyślną wybieramy, częstotliwość odświeżania pliku. Ja wybieram codziennie o na przykład 3 w nocy. Generalnie chodzi o to, że o tej godzinie codziennie Facebook będzie cały plik odświeżał i ładował na nowo. Będzie po prostu sprawdzał, czy jakieś nowe produkty się tutaj pojawiły, czy jakieś produkty zostały zmienione, czy są wciąż dostępne. Tak więc wszystkie te informacje będzie sobie aktualizował. A ustawiam godziny nocne ze względu na to, że wtedy sklep ma po prostu mniejsze obłożenie ze strony użytkowników i no ta aktualizacja, wiadomo, że to trochę może obciążyć serwer, przepustowość tego serwera, więc lepiej to zaplanować sobie właśnie na takie nocne godziny. I teraz klikam prześlij. W ostatnim kroku trafiamy do menadżera sprzedaży. Tutaj znowu wyskoczył mi jakiś błąd, natomiast zobaczmy sobie, czy jakieś produkty już są dodawane, bo czasami, jak to z Facebookiem bywa, te błędy potrafią wyskoczyć, a i tak wszystko działa. Ok, nic nie widzę. Przejdźmy sobie jeszcze do źródła danych.
Planowanie, przesyłanie nie powiodło się. Zobaczmy, jak to tam głębiej wygląda. Poprosimy o uaktualnienie i zobaczmy, czy teraz zadziała. Po odświeżeniu widzimy, że produkt został dodany. Tam jest akurat jeden tylko produkt w tym feedzie, tak więc wszystko jest na ten moment w porządku. Możemy sobie przejść jeszcze do opcji przedmiotów, żeby zobaczyć, jak wyglądają te nasze dodane produkty. Natomiast to już możesz też wykonać samodzielnie. A ja z tego miejsca dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że on jest dla Ciebie przydatny. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Jeśli masz jakieś pytania, oczywiście daj znać w komentarzu. I co? Słyszymy się już wkrótce. Do usłyszenia. Cześć!